Pierwszy trening na plus?
Na plus.
Pierwszy raz przyszedłem do trzeciej, było tyle kobiet. Ale daliśmy radę. Było fajnie, sympatycznie, śmiesznie nawet. Było ok.
Czuję się jak nowa w tej drużynie. Nowa stara. Nowa stara. Chciałam się przedstawić, bo już mnie koleżanki trochę zapomniały.
Pierwszy trening bardzo spoko, jesteśmy zadowolone. Jest nowy trener, szybko się poznaliśmy, więc jesteśmy zadowoleni.
Męczące to było dzisiaj?
No takie, jak to powiedział trener, uderzenie.
Uderzenie.
A coś ci się udało odpocząć? Wakacje były?
No tak, w domu, w rodzinnych stronach oczywiście.
I do boju teraz.
No a jak? Zawsze.
Trening taki zapoznawczy z dziewczynami, więcej spraw organizacyjnych. Nie, bardzo sympatycznie, bardzo fajnie, uśmiechnięte, wypoczęte. Zobaczymy, co będzie dalej.
6 zawodniczek testowanych, 20 zawodniczek łącznie brało udział w dzisiejszych zajęciach. Że ta liczba będzie się zmieniać.
Na pewno, jeśli chodzi o te pierwsze 6 zawodniczek, są do końca tygodnia. Następne 3-4 dojeżdżają 7. Mamy dwie gry wewnętrzne w środę i w sobotę i będziemy oceniać. Mamy do pierwszego meczu 6 tygodni, pierwszy tydzień wprowadzający, drugi już troszkę ciężej, trzeci będzie uderzeniowy, później wchodzimy mikrocykl już meczowy, regeneracyjny. Pracujemy przeważnie 3-4 dni w tygodniu, to są jedne zajęcia, przeważnie później wtorek, czwartek po dwie jednostki treningowe, w sobotę gra wewnętrzna, a już jak wiemy za tydzień gramy już pierwszy sparing. Pierwszy wyjazd na Słowację, drugi tak samo na Słowację wyjazd, później gramy dwa mecze u siebie.
Jak po wakacyjnej przerwie, no bo wy nie miałyście za dużo czasu, co? Dzień dobry. Nie miałyście za dużo czasu ze względu na reprezentację.
No my tak naprawdę miałyśmy z półtorej tygodnia wakacji, po czym zgrupowanie zaczęło się 23 do 30, więc tak naprawdę po zgrupowaniu my miałyśmy jeszcze trochę czasu, żeby się zregenerować. Wróciłyśmy z takimi drobnymi urazami, więc trochę czasu jeszcze potrzebujemy, żeby wrócić tak na 100% do treningu. No ja szczerze powiem, że nie odpoczęłam. Zosia chyba troszeczkę bardziej.
Znaczy na pewno gdzieś tam udało się mentalnie odpocząć, gdzieś tam głowę wyłączyć, odpocząć za granicą na wakacjach, także to na pewno na plus. Teraz po kadrze wracam z drobnym urazem, potrzebuję jeszcze tydzień pracy indywidualnej i z fizjo i będę wracać do drużyny.
Na razie okres przygotowawczy jest przed nami. Mamy nadzieję, że będziemy po prostu zdrowe, bo to będzie najważniejsze. I mamy nadzieję, że nowy sezon dla nas będzie lepszy niż ten poprzedni.
Głowie, tak piłeczkę. Wiem, że tam idę. Ustaw się tak, zrobić nogę ziemia. Ustaw się łokieć, tak jest. Dobra. Wiem, że tutaj biegam, prawda? Tylko wiele bardziej.
Dużo nowych twarzy. Jest nowy sztab, dwóch członków ze sztabu zostało, więc znamy się. Ja po pierwszym treningu jestem bardzo pozytywnie nastawiona na kolejne treningi i na współpracę.
No ja dzisiaj trenowałam indywidualnie, także nie miałam okazji współpracować w treningu jeszcze piłkarskim z trenerem, ale z tego, co tam gdzieś z boku widziałam, to bardzo pozytywnie, no, oby tak dalej.